A tutaj na drodze do Balic pana Pawła ciężarówka wyprzedza w straszny sposób, no ale to już omówiliśmy, że tak nie robi się i tak nieładnie. Ale czy te samochody, które wyprzedzają go wcześniej, no one jednak najeżdżają trochę na ciągłą linię. Czy one wyprzedzają pana Pawła jadącego rowerem prawidłowo?
Jeśli mówimy o samym wyprzedzaniu i zachowaniu bezpiecznego odstępu, to absolutnie tak. I tutaj powtarzam, im ten odstęp jest większy, tym lepiej. Natomiast no, jest problem z ciągłą linią, obojętnie pojedynczą czy podwójną, to nie ma znaczenia. Ciągłych linii nie powinniśmy najeżdżać. No ale jaka jest alternatywa dla tych kierowców? Jechać za rowerzystą kilometr, dwa, może 3 kilometry. No właśnie, jest pewien dylemat. Ważniejsza ciągła linia niż życie rowerzysty? No przecież nie. Powiem tak, jeśli ta ciągła linia ma jeszcze 20 metrów i się kończy, widzimy, że ona przechodzi w przerywaną, to oczywiście jedziemy za rowerzystą, czekamy, aż linia będzie przerywana. Jeśli widzimy natomiast, że ta linia nie kończy się, tylko trwa, to wydaje mi się, że musimy najechać na tą ciągłą linię. Jeżeli my tego nie zrobimy, zrobią to inni kierowcy, bo nie wytrzymają za tym rowerzystą kilka kilometrów. Rowerzysta jedzie powiedzmy 15 na godzinę, szybki 20-25, a samochód pewnie tam może jechać co najmniej 50, a może 60 na godzinę. Ja myślę, że i tu apel do legislatorów, mówiłem o tym już wielokrotnie, nasza ustawa Prawo o ruchu drogowym ma 20 lat. W tym roku skończyła 20 lat. Czas byłoby wprowadzić pewne zmiany, pewne dostosowania do rozwijającego się ruchu drogowego, cywilizacji ruchu drogowego. I między innymi ja bym dopuścił wyprzedzanie rowerzysty ze szczególną ostrożnością mimo ciągłej linii.
No to pretensje pewnie byś miał do tej rowerzystki z filmu pana Sławka. No same rowerzystki dzisiaj występują. Wstyd mi. Otóż no jedzie sobie po przejściu dla pieszych. To temat odwieczny.
Nie tylko rowerzystki popełniają błędy, chcę od razu powiedzieć, że rowerzystów popełniających błędy jest równie dużo jak rowerzystek. No i standardzik niestety, czyli jazda wzdłuż przejścia dla pieszych. Rowerzystka nie boi się samochodu wyraźnie, wjeżdża jakby nigdy nic. To jest bardzo poważny grzech rowerzystów. Jazda po przejściu jest niedozwolona. Musicie to zrozumieć w interesie waszego bezpieczeństwa. Również film z kamery, która kręciła inny program Jedź Bezpiecznie. Popatrzcie Państwo, skręcam z Klimeckiego w Dekerta w kierunku Portowej. I co rowerzysta? Jedzie jakby nigdy nic szybko, wymuszając pierwszeństwo.
No i właśnie przykład bezrefleksyjnego zachowania rowerzysty. Nie dość, że przejeżdża przez przejście dla pieszych, to jeszcze uważa, że mu się to należy, że ma pierwszeństwo. Widzieliście Państwo? Pokazał. Mam zielone, co chcecie ode mnie? Nie, przyjacielu, nie masz zielonego światła. Nie masz zielonego światła. Dopiero będziesz miał to zielone światło, jak zejdziesz z roweru, jak będziesz pieszym. I co rowerzysta? Jedzie jakby nigdy nic szybko, wymuszając pierwszeństwo. No i właśnie przykład. To jest najgorsze z możliwych zachowań rowerzysty. Nie było zaskakujące na szczęście, ale jakże często bywa zaskakujące.
To już naprawdę dziwne, że kierowca dojeżdżając tam najpierw było przejście dla pieszych, musiał zwolnić, rozglądnąć się. Teraz przejazd rowerowy, że się już przestał rozglądać, no przecież ten rowerzysta nie pojawił się znikąd. Jedzie poprawnie, jest w połowie przejazdu i kierowca jedzie jakby nigdy nic. Szanowni kierowcy, co robicie? Notabene tutaj na tym i na sąsiednich przejazdach na Rondzie Grunwaldzkim tych wypadków z rowerzystami było już mnóstwo. Tych najechań na rowerzystów na przejazdach rowerowych. To skandal, ale to też czasem wynika z niezatrzymania się na zielonej strzałce, które tam wcześniej funkcjonują i po prostu zbyt szybkim dojeździe do takiego przejścia czy przejazdu. Nie nadążamy z obserwacją. Tak czy inaczej, dojeżdżamy powoli i obserwujemy, bacznie rozglądając się i oczekując, że ten rowerzysta, mając świadomość tego, że ten rowerzysta może dojechać, może się pojawić i ma mieć udzielone pierwszeństwo.